Witam serdecznie ponownie na kanale Browar Gdynia. Dzisiaj warzymy piwo, które być może nie w tym samym składzie, ale bardzo podobnym ukaże się w okolicach 31 października. Oczywiście pod flagą browaru Baba Jaga. Tak, jest to święto, które wzbudza trochę emocji w naszym podzielonym jakże kraju. Jedni mówią, że amerykańskie, nie do końca prawdziwe i może na tym skończmy, bo ten kanał nie służy wynurzeniom religijno-politycznym. Chodzi o Halloween. Robimy piwo dyniowe. Te piwa sezonowe pojawiają się dosyć regularnie w polskim krafcie. Czy mówimy o piwie świątecznym, czyli o jakichś X-masach, piwach wiosennych. Nie kojarzę, czy piwa wielkanocne jakieś się pojawiają. Szukajcie, nie wiem w tej chwili. Etykietki być może, ale czy jest coś takiego, a może to jest dobry pomysł, jakieś piwo z koniczynką, bądź z jajkiem, bądź piwo na kiełbasie. No jest, currywurst. Było. Dobrze. Długo myślałem, ja piwo dyniowe, krótko mówiąc, robię co roku, a więc już tych dobrych kilka wersji piw dyniowych przerabiałem. Robiłem piwo dyniowe z pieczoną dynią, zapiekaną w piekarniku z cukrem trzcinowym, potem ze zwykłą dynią wrzucaną na zacier czy do gotowania. Dzisiaj zrobimy piwo, ja chyba nigdy nie próbowałem, nie wiem dlaczego, na pestkach dyni. Bodajże Olimp kiedyś wypuścił, bardzo mi smakowało to piwo na pestkach dyniowych. No i zrobimy takie piwo. Żeby nie było jeszcze za smutno, bo słuchajcie, to nie jest tak, że ta dynia jest jakaś świetna. Zawsze się śmieję, jak robię kawę w Duraleksie. Nie wiem, czy w waszych domach jeszcze jest Duralex. Został mi chyba jeden, ale on ma, nie wiem, 20 lat. On jeszcze z innego mieszkania, z Sopotu. <laughs> Koleś tyle razy spadał na kafle, na panele, na jakieś dziwne podłogi i jest. Niesamowite. Po prostu patrzę się na Duralex i zawsze się śmieję, że jest to materiał tak brzydki, tak się nudzący, ale tak ognio i podłogotrwały, że szok. Jak się już stłucze, no to na proszek. Kiedyś mi się stukł na Monte Cassino, na Monciaku. Nie pytajcie, co robiłem z Duralexem na Monciaku. W każdym razie był z niego proszek. No to mi się udało zbić. Natomiast ten jest zawodnik. Niespożyte ma siły.
Wracając do tematu, ta dynia nie jest jakimś tam super warzywem, no umówmy się. Kiedy zrobię zupę dyniową, to zawsze, zawsze miałem problem, że ta zupa była niedojedzona, bo raz, że było jej za dużo, dwa, że jest bardzo sycąca. Tam wiecie, marchewka, cebulka, na ten, zezłocona i tak dalej, i tak dalej, nie? Mus. No i tak naprawdę ta dynia jakby z tego co widzę po moich obserwacjach spełnia się tylko wtedy, kiedy <laughs> włoży się w nią świeczkę, lampion i gdzieś tam powiedzmy straszy, czy niektórzy idą się bawić pod taką egidą tej dyni. No, pechowe warzywo, czy owoc, chyba warzywo, bo jest stricte kojarzone według mnie z oczywiście Halloweenem. Stąd też piwa dyniowe. Obserwuję te piwa, jak wiecie, kiedyś nagrałem szalone w ogóle nagranie <laughs> z piwem dyniowym z Alebrowarów na Podlasiu, w lasach, kiedy się tam rozbierałem, przebierałem, podchodziłem, tydzień czasu nagrywałem, potem 2 tygodnie czy 3 montowałem. Coś tam jest, ale browar czy dyniowe, coś możecie znaleźć. Trochę się wygłupiłem tam. Sama dynia jest muląca i te piwa, które są na bazie dyni, też potrafią mulić. Bardzo ciekawe, w zeszłym roku bodajże alternatywę, bardzo ciekawą alternatywę do piwa dyniowego, takiego nudnego, mdlącego, dała chyba Piwoteka Marek Puta. Pozdrawiam, Marku, jak mnie oglądasz. Piwoteka. Tak, ale to jeszcze było chyba z Marcinem Chmielarzem, ja nie pamiętam. W każdym razie zrobili piwo dyniowe na kwaśne i to jest nowość. Zośka straszy Bożka, Bośka, jakoś tak, Boczka. Nie umiem tego zapamiętać, tych nazw. Bardzo mi to smakowało. Wiem, że różne były opinie, dla mnie było świetne, bo było inne. I tak myślałem, co tu zrobić. Niektórzy za podstawę biorą Amber Ale'a, inni po prostu robią polskie Pale Ale, coś w tym stylu. Starają się jakby zbalansować chmielenie do dyni, żeby tą dynię było czuć. No i najważniejsze, tą przyprawę. Przyprawę dyniową, która jest do kupienia w formie gotowej w Stanach, nie wiem czy w Niemczech. Natomiast my tutaj musimy się męczyć. Jeszcze to jest wskazówka dla rynku spożywczego. Można niezłą kasę zbić, chociaż to święto nie jest u nas popularne. Jestem ciekawy, jak na wielką skalę, na większą skalę wyglądało sprowadzenie tej przyprawy. Ona jest do ciasta, czy jakoś tak.
No i co my dzisiaj będziemy robić? Myślałem, myślałem, patrzyłem trochę po serwerach amerykańskich i doszedłem do wniosku, że trzeba zrobić piwo dyniowe, ale na podstawie IPA-ki. Niektórzy się wzdrygną, nie no znowu, ale właśnie, Pumpkin IPA. To będzie dzisiaj tematem dzisiejszego warzenia. Recepturę nagram na oddzielnym jakby nagraniu, bo ostatnio mi to nie idzie. Nagrywam, chcę ją wrzucić, a okazuje się, że format, którym nagrywa aparat, nie pokrywa się z formatem, który nagrywa zrzuty ekranu. I nie chce się połączyć w jedną całość. Czyli wiecie, mówię, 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 a teraz przejdźmy do przepisu. No i okazuje się, że <clears throat> nie przejdziemy, nie? Czy oprogramowanie odmawia. Tam inne są jakby dane techniczne. Wobec tego wrzucę to taką krótką 5-minutówkę jako oddzielny klip. A teraz powiem, że jedziemy w miarę prosto, żeby to odwzorować potem w browarze. No można przekombinować, ale to będzie bardzo trudne do powtórzenia. Wobec tego tak. Strzegom oczywiście Pale Ale, znaczy oczywiście Pale Ale po prostu strzegom, Optima, Weyermann, co tam macie. Ponad 4 kilo. Tak powiem, tak na razie bardzo ogólnie. Strzegom pszeniczny akurat użyję, pół kilo, no dla piany. I to wszystko. Myślałem o cukrze trzcinowym, czyli tak jak nasza aura powstała, czyli białe IPA. Naprawdę według mnie świetne piwo. Wyczujecie tam mnóstwo grejpfruta. To piwo już jest na rynku, także polecam. Nie, nie można powiedzieć polecam. <laughs> Przepraszam, to się wytnie. Dobre piwo, krótko mówiąc. Tam zrobiliśmy 13 i 1 BLG, 1 BLG podniosłem na cukrze. Po to, żeby piwo poszło w stronę wytrawną, tak? No i tutaj też tak myślałem, żeby czy dać cukier trzcinowy, ale celuję w 14, krótko mówiąc, więc tak, Pale Ale i pszeniczny. I to jest wszystko. Dalej. W gotowaniu dodam pestki dyni. Nie wiem ile. Nie wiem, zobaczymy. Przewiduję 40 gram na 20 litrów. Na goryczkę pójdzie Columbus z rodziny Tomahawku. No Columbus, co ja gadam. 30 gram na 40... A dlaczego ja tego nie mam napisane? To i tak jest wstępny projekt, także tutaj... Gdzie mam zacieranie? Tu w timerze, tak? Aha.
Na 45 minut. I dalej użyjemy chmielu Delta, chmielu też amerykańskiego. On daje nuty cytrusowe i korzenne. No, może mi się to zgra właśnie z dynią, która da takie nuty trochę mdlące. Załóżmy, że kwiatowe? Może nie do końca, takie wiecie, mango, to takie jest, no mango samo w sobie nie jest orzeźwiające, nie? Nawet się tnie i daje na chleb z masłem, czy tam z wędliną. Delta to jest jakby, można powiedzieć, że krzyżówka Fuggles i Cascade'a, wypuszczony w 2012 roku. Teraz czytam taki opis po angielsku, dlatego jest takim trochę chmielem hopsterskim, woody and herbal with a citrus kick. Mam nadzieję, że to się zgra z dynią. Not as assertive as dual purpose hops, but adds distinct. Zobaczymy. 8 alfa kwasów ma Delta. Columbus ma 12,5 alfa. Do tego dodamy przyprawę dyniową. Z czego składa się przyprawa dyniowa w moim przypadku? Składa się na 20 litrów z 4 łyżeczek cynamonu, z 2 łyżeczek imbiru, jednej łyżeczki gałki muszkatołowej i 8 dużych ziaren ziela angielskiego. Proszę to zmieszać w młynku, w moździerzu i wsypać na ostatnie 10 minut gotowania. No, zacieranie zaczynamy od 50 stopni, a więc podgrzewamy wodę do 52, 52,5, 53 stopni Celsjusza. A to dlatego, że jeżeli wsypiemy słód, no to temperatura nam, krótko mówiąc, opadnie i na 50 stopniach trzymamy 30 minut. Potem 64 stopnie 75 minut, no i wygrzew 72 do 5 stopni 10 minut. Sorry, że tak odwrócony byłem. Stąd informacja, że zacieramy na wytrawnie. Na wytrawnie. Tutaj właśnie jestem ciekawy efektu, bo pestka dyni też da, no nie jest słodka, umówmy się. Ona jest już obłupana, to jest taka, wiecie, normalna zielona ta pestka dyni. Ona da, wydaje mi się, coś takiego delikatnie może dać, ściągającego, coś nawet gorzkiego, niewytrawnego, więc tutaj zastanawiam się, ale jednak no nie chciałbym iść w tym nurcie piw dyniowych, które są piwami słodkimi, zalepiającymi, mdlącymi. Jeżeli jest jeszcze trochę czasu, bo w browarze będziemy to robić, załóżmy w pierwszej połowie września, Więc jeżeli będzie efekt niezadowalający, no to coś zmienimy już wtedy. Będę bogatszy o doświadczenia z warki testowej, warki domowej. No dobrze, sprawdzimy wobec tego teraz temperaturę. Jak się masz? No, 49 stopni. A co to jest? Ale numer. Kawałek worka pszenicznego. Zmierzymy w tej chwili pH. Chciałbym, żeby to miało 5,2. A ma 7,5, 7,6, dokładnie, 7,6, 7,5. Wobec tego teraz obniżamy pH. Czym? Jak już dobrze wiecie, albo i nie, ja stosuję, znaczy można stosować trzy rzeczy w domu. Najprostszą jest kwas fosforowy. Tak, najprostszą jest kwas, znaczy inaczej, nie. <laughs> Najprostszą jest, ja będę wlewał na oko i będę mierzył, krótko mówiąc. Ale powinienem robić to strzykawką, no ale dobra. To już chyba tak, zrobię to strzykawką. Najprostszą metodą jest słód zakwaszający, ale to jest metoda najdroższa. To jest metoda najdroższa. No, taka w miarę naturalna. Niedużo, 2 ml, nawet nie wiem, czy to nie jest za dużo. Drugą metodą jest kwas fosforowy. On ma bardzo czysty profil, 75% stężony. Trzecią metodą jest kwas mlekowy, ale kwas mlekowy, zwłaszcza w browarze, daje ogórka. Takiego ogórka, krótko mówiąc, kiszonego, więc nie polecam. Dajemy pół mililitra. Mieszamy. Tu jest 21 litrów wody. Niektórzy się obruszą, że to jest chińskie, ale słuchajcie, to działa. Jest 6,7, 6,6, 6,5. Czyli pół litra kwasu fosforowego 75 da nam spadek już o stopień, czyli wydaje mi się, że wystarczy 1 ml kwasu fosforowego. Ryszard, dzięki za szpachelkę. 6, 3, 6, 2, 6, 1. O, trzyma się. 6, 0. No to jeszcze pół. Czyli to w tej chwili 1,5 mililitra.
Jak tu temperatura? Temperatura już ma dosyć. 5,9. Coś opornie spada. 5,8. Mierzę w różnych miejscach. 5,8. No jeszcze trochę. 1,7 ml. 5,6. Dobrze, 2 ml. Bez zabawy. No i zobaczymy. 5,5. 5,6, 5,5, 5,6. Dobrze, damy jeszcze ciutkę. A to było jakieś 0,1, 0,2. A zależy mi co najmniej na 5, 5, 5, 5, 5, 3 na tym poziomie. Wyłączamy gaz. Jest 54 stopnie. 5, 5, czyli 2 ml. To tak wychodzi. 2 ml. 2 ml na 20 litrów. Chętnie dałbym, ale nie mam chyba. Jeszcze sprawdzę. No nie mam. Chętnie dałbym tutaj jeszcze coś, żeby podkreślić chmielowość. Czyli gips piwowarski, ale nie mam. A szkoda. Celujemy w 50 ibu. Chlorek wapnia jakbym dodał, podkreśliłaby się słodowość, tak? Ja tego nie chcę, absolutnie. Chciałbym podkreślić chmiele, no ale nie podkreśli. Robimy zasyp na 54 stopnie, mieszając, jak zwykle. Tak nie bez przesady mieszając, chodzi o to, żeby nie powstały grudy, no bo spadnie nam wydajność.
Słód ześrutowany. Osobiście. O, mieszałem i teraz wsypałem wszystko. <laughs> Trochę się kurzy, nie będę tego ukrywał. Temperatura spada, to dobrze. 53 stopnie. Teraz, żeby jeszcze trochę udziwnić, dodamy płatków. Płatków żytnich. One się akurat błyskawicznych oczywiście. Owsiane, ryżowe, płatki żytnie, błyskawiczne. Damy ich niedużo. Przepraszam, tu jestem. Damy ich 100 gram. One dodadzą 100 gram, niedużo. One dodadzą takiej aksamitności temu piwu. Aksamitności takiej, nie wiem jak to nazwać, jedwabności. Aksamitności to może nie, ale piwo będzie gładkie, krótko mówiąc. To będzie taka... Aha, ja to naprawdę wsypuję. <laughs> To będzie tak, to będzie taka namiastka słodu żytniego, z którym jest duży problem w większych ilościach w browarze. Ale 100 gram nie robi różnicy. Szczególnie płatków. Drodzy, to tyle. Dajemy teraz temu piwu odpocząć. Temu to jeszcze nie piwo, zacierowi. Odpocząć. Niech sobie odpoczywa w temperaturze 50 stopni. No, 52 stopnie jest.
Przez 30 minut. Teraz sobie włączam timer. Timer włączam na 28 minut, bo już trochę to ten zacier sobie leży. Ja tu się ogarnę, posprzątam i połączymy się przy następnej przerwie, czyli w 64-63 stopni. 64 czy 63 to jest 64.